Radzę sobie Możesz wracać Muszę poczekać na samolot Przyleci jutro Jasne Nie możesz wrócić autem jak normalny człowiek Mam cię dość Co znów zrobiłam? Musimy już iść. Zamówiliśmy taksówkę, przyjechała. Szukałem cię. Odczep się. To ważne, chodź. Myślisz, że się ciebie boję? Spokojnie. Co? Chodź.

Oczyściłem ją. Gdzie szofer? To zawiadomi ojca. Rozmawiałem z nim. Nic mu nie powiem. Odpoczywaj. Puszczaj. Teraz rozumiesz? Kto ci to zrobił? Napadli na mnie. Miguel mnie znalazł. To ma zostać między nami. Co powiemy innym? Dużo się przewrócił. Nie uwierzą. Więc? Powiemy, że się pobiliśmy. Dobry pomysł. Masz wspaniałego przyjaciela. Kochana siostrzyczko, mm. dzisiaj przyjechała do nas Alma, Alma Rey. A właściwie przyleciała Hydroplana. Nie wierzę Nie ma tu fryzjera Od dzieciństwa ktoś mnie czesze Nie mogę się pokazać w takim stanie Trzeba poszukać Proszę mi podać adres najbliższego salonu Nie pokażę się tak A Zaraz sprawdzę Natychmiast Spokojnie Nikt nie może mnie zobaczyć. Przepraszam. Jeśli chcesz, ja cię uczeszę. Przed czy po posiłku. Wspaniale. Mówi się kolacja. Chętnie pomogę. Mam szczotki i suszarkę. Pod jednym warunkiem. Tak? Ty mnie uczeszesz, a ja nauczę cię mówić. Zgoda. Pamiętaj, mówi się kolacja. Nieważne. Idziemy? Mów ładnie, bo będą się z ciebie śmiali. Spróbuję. Uczesz mnie. Co jest? Taksówka czeka. Niech odjedzie, zapłać Co się dzieje? Nigdzie nie jedziemy Dlaczego wszyscy są zdenerwowani? Nie przejmuj się Tu coś się dzieje W końcu jesteśmy przyjaciółmi. Możesz mi zaufać Dobra Diego narozrabiał i sąd nakazał mu pracę społeczną Pojechał tam dzisiaj I napadli na niego Fatalnie. Fatalnie. Owszem. Gdzie teraz jest? W pokoju Maury. Zamieszczę mu szczoteczkę do zębów, a ja zapłacę za taksówkę. A więc to tam zniknął Diego Wspaniale Masz wielkie zdolności Jesteś lepsza od mojej fryzjerki Ślicznie wyglądasz Mnie też uczeszesz? Pewnie Co mam dzisiaj włożyć? Tylko nie to Przestań, masz ładne rzeczy nie mówi się ładne, tylko fajne. Albo cool. To ubrania mi. Lubi je rozdawać. Dlaczego? Evico też jest na stypendium. Jak ty? Naprawdę? Zadajesz się z takimi? Oczywiście. Nie oceniamy ludzi po tym, co mają, tylko po ich potencjale. Wiko chciała się uczyć, więcej pomogła. I spójrz, jak się zmieniła. Ale musi się jeszcze uczesać. Co ja mam włożyć? Może to? Za długa. Czyli to. Wszystko jest ładne. To znaczy cool. Szybko się uczysz. Przede mną sporo nauki. To dla ciebie. Nie mogę ich przyjąć. Możesz. Od czegoś trzeba zacząć te przemianę. Mam mnóstwo ubrań. Dziękuję. Schowam je, żeby się nie pogniotły. Dzięki. To moje powołanie. Nie przesadziłaś z prezentami? Ledwo ją znamy. To dobra dziewczyna. Mam przeczucie, że będzie moim kolejnym projektem. Ale ona przyjaźni się z innymi. Poczekajmy, co powie na to Celina. Nie, Celina przykleiła się do Miguela. Straciłyśmy ją. A teraz muszę wybrać, co na siebie włożyć.

Dzień dobry. Przestraszyłeś mnie. Jak spałaś? Dobrze, a ty? Świetnie. Siadajmy do śniadania. Nie obraź się, ale... Co? Chcę usiąść z koleżankami. Dobrze? Jasne. Smacznego. Hola, chavas. Cześć. Pomyliłaś stół? Przestań. Napisałam coś do ciebie. Do mnie? Nie wytrzyma. Przeczytaj to na osobności. Co? Zaraz wrócę. Diego, co się stało? Pobiłem się z Miguelem. Nie potraficie rozmawiać jak cywilizowani ludzie? Nie chcę o tym mówić. Goryl.